Co u Ciebie jest w życiu i co będzie dalej, tak? Zrobimy, zobaczymy, czy jakieś zmiany możliwe będzie. Taki ogólny rozkład, tak? Co na Ciebie czeka. Każdy poznaje swoją sytuację, co u Ciebie w danym momencie. Zobaczymy, co u Ciebie w danym momencie. E, powiem tak. E, sytuacja taka, że mm, jakby chcesz spełnić swoje marzenia, ale czemuś czekasz. Tak jakby jest sytuacja, która tobie tego nie pozwala. E, może dlatego, że mężczyzna, e, do którego coś czujesz, ale e, to jest męczenie. Powiem tak, e, tutaj e, sytuacja z mężczyzną. Mężczyzna tak jakby sam po sobie idzie zraniony. Um, Tutaj może być albo ty idziesz w męskich energiach, bo wypadasz w takich energiach, um, gdzie y, stara się być silną i charakterną, tak? Y, ale jesteś zraniona. Albo tutaj y, masz uczucia do mężczyzny, na którego czekasz, ale mężczyzna jest zraniony i może być tak, albo ty wiesz o tej sytuacji, albo po prostu ty to czujesz, albo domyślasz się, że coś możliwe, albo po prostu mężczyzna tobie może nie mówić, ale nie pokazuje niczego od siebie. Tu wygląda taka sytuacja, że mężczyzna może być tu zajęty i ale między wami tak jakby może być tak, że jest jakaś nieszczerość, to, że on nie mówi o niej, o tej kobiecie. Jakoś tak. A kto to kłamie, nuka? Tutaj wygląda taka sytuacja tak, że on może nie mówić o tym, że on ma, że ten mężczyzna z kimś jest. O to jakoś tak to pokazano. I może jakoby pokazywać, że on sam, a tak naprawdę on ma kobietę. Jakoś tak to pokazuje.
Hmm, dobra. No ciekawe, każdy może poznać swoją sytuację, ale takie e, trochę mm, sytuacja namieszana. Dobra, co cię czeka dalej? Jakie zmiany może na ciebie czekają? A tutaj idzie, e, powiem, że e, droga, tak jakby do mężczyzny. Mężczyzna może być na odległość, e, albo ty chcesz pojechać do niego, albo po prostu może być kontakt przez kamerkę, bo tutaj na odległość mężczyzna. I e, mężczyzna jest chłodny, powiem. On może nie pokazywać e, takiego zainteresowania w twój kierunek, bo ja widzę, że ty możesz więcej pokazywać, bo jakby zainteresowanie więcej idzie od ciebie. E, mężczyzna e, czemuś rozczarowany. A czym rozczarowany? O, no mówię, że to po prostu e, hmm, jakoś, e, ja mówię, że tutaj rozczarowany może być miał związek i po prostu był zraniony i mężczyzna po prostu teraz we wszystkich kobietach tak jakby nie ma pewności. Powiem tak, ja nie wiem, każdy dotyczy każdego, ta sytuacja, każdy musi sobie wybrać to, co dla niego pasuje, tak? Bo tu naprawdę mm, sytuacja taka, że więcej opowiada się o mężczyźnie, że po prostu ty masz mężczyznę, który po prostu rozczarowany w kobietach, który może być zraniony, kto, który na przykład teraz może być tak, że on czuje się tak pustkę taką, tak? Od jakoś tak to pokazano. I dlatego on może i chce czegoś większego, ale jakoś tak, że może nic nie robić dlatego. Dobra, co u ciebie dalej? Co u ciebie dalej? Takie uczucie, że ty cały czas może myślisz o mężczyźnie i dlatego on e, wypada, e, bo i te wcześniej i teraz. E, idzie tutaj tak, jeśli ty myślisz o tym mężczyźnie, mężczyznę, no to tutaj i, idzie miłość po prostu między wami. E, ty do niego czujesz miłość, a mężczyzna do ciebie. Mężczyzna jest stabilny, taki finansowo niezależny, czegoś już doszedł w życiu, tak? Już coś ma, nie tylko swój stabilny finansowy, finansową stabilność, no i ma, myślę, że albo mieszkanie, albo dom, coś, jakby mężczyzna, który naprawdę do czegoś starał, no, do czegoś starał się w swoim życiu, tak? Ale mężczyzna nie może tobie otworzyć się, od po prostu, to może być ten sam mężczyzna, który rozczarowany, tak? E, o kobietach, tak? I dlatego on czeka na to, żeby otworzyć się, ale nie może. Ale widzę, że będę myślał o tym, powiem, że żeby... Hmm, e, powiem tak, wypada mężczyzna, chcemy tego, nie chcemy, tutaj tak, jeśli kto wolny po prostu i samotny, tak, to tu e, mężczyzna, który mm, poczujesz ty, że on rozczarowany życiem, tak, że gdzieś tam pustka ma w sercu, no to on przyjdzie z uczuciami i będę bał się na początku otworzyć się. Może tak potraktuję dla tych, którzy po prostu nikogo nie mają i nie mają w pomysłach, tak, <laughs> kogoś. Ale tu widzę, że mężczyzna przyjdzie na poważną rozmowę do ciebie, że myślę o tym, jak to spotkać się, chociaż powiem, to może być spotkanie, może być rozmowa, może być rozmowa taka pisemna, że on może napisać tobie i myślę, jak tobie lepiej napisać, e, przemyślę wszystko, żeby może boi się jakoś tak spotkania, e, to mężczyzna, no to mężczyzna, którego e, tak jakby ty znasz, może być, że piszesz z nim albo e, pisałeś wcześniej, od takiego uczucia, że, mm, że mężczyzna ten, który ty go znasz, albo będziesz czuła mm, takie uczucie, że od człowiek, który, z którym tobie jest dobrze, komfortnie, od, jakoś taka będzie rozmowa, gdzie ty poczujesz, że mm, komfortowo tobie tak jakby z nim, tak? Mężczyzna bardzo przystojny, przyciągający, on podoba się kobietom, on wie, czego chce od życia. Mężczyzna, który mm, no tu ja mówię, że, że tutaj mężczyzna albo w dwóch takich energiach, że wygląda tak, każdy czuje, że może tak powiem, mm, mi wydaje się tutaj, mężczyzna był zraniony i szybciej to, że ty jego znasz, albo ja mówię, że takie spotkanie, ale to bardzo szybkie spotkanie, ale mężczyzna na, odle- na odległość, że uczucia będziesz mieć i ty, i on, a jak nie, no to już macie, bo takie uczucia, że jak to, to mężczyzna, którego ty już znasz, to szybciej to, że ten rozkład um, dla tych, którzy już um, znają tego mężczyznę, bo takie uczucie, że e, szybko mężczyzna um, tak jakby z jednej strony on chciałby coś Zacząć y, działać, coś porozmawiać, ale w tenże czasu to jakoś tak szybko chce, a później taki, a nie, może nie. I, ale uczucia ma i ty do niego, i on do ciebie. I tu mężczyzna po prostu nie może otworzyć się tobie. Od, od niego on ma te uczucia, no on nie może pokazać tobie, ale tutaj widzę, że on napisze albo zechce spotkać się, bardzo, bardzo tak myślę o tym, żeby spotkać się. Mm, widzę, że napisze do ciebie. Szybciej to, że napisze, nie? I e, takie fajne spotkanie będzie, fajna rozmowa, będziesz flirtować. No, ja powiem tak, takich kardynalnych zmian, e, kardynalnych zmian takich, żeby być razem, ja nie widzę tutaj, tak? Od tych, od, wygląda tak, ta sytuacja to, że na odległość jesteście, tak? Na razie takie zostanę, ale mm, gdzieś e, będziecie mieć taki kontakt trochę ze sobą. E, no spotkania, tak jakby będzie spotkanie między wami pójdzie. Ja mówię, że nie będzie nie wiadomo co później, że em, gdzieś tam zmiany nie pójdą e, tak, że od, e, że będziecie razem. Nie widzę tego, ale to, że mogą być zmiany takie. Tutaj tak, ja mówię, że, że żeby być razem, tutaj bardzo trudna jest sytuacja, tak jakby ktoś niemożliwy, ja mówię, że albo takie uczucie, że tak jakby on może mieć kogoś, dlatego nie możecie mm, tak jakby kontakt, od jakoś tak, że od nie, jest sytuacja, która nie uniemożliwia być razem wam. Od jakoś tutaj tak pokazano. Może, że ta odległość trochę przeszkadza. Jest sytuacja, która od, będzie przeszkadzać. Od jakoś tak to pokazano. Temu mm, każdy patrzy na swoją sytuację. Takich zmian z tym mężczyzną ja nie widzę aż takich mocnych, tylko co, że będzie rozmowa, będzie kontakt, może być spotkania, tu pisania przez internet, o taki kontakt, ty będziesz flirtować, tobie będzie podobać się, taki jakby każdy będzie szczęśliwy w tym momencie, od w tym momencie, kiedy będzie kontakt taki przyjemny. Ale żeby zmian, tak żeby być razem, ja nie widzę na, ra- na razie, nie?